Siemaneczko ludziska, z tej strony Patol. W dzisiejszym odcinku organizuję dość fajny konkursik. Do zgarnięcia będzie nowy zestaw Karminowy Atak, w którego w skład wchodzi skin czerwony szturmowiec, uzbrojony plecak oraz 600 fałdolców. Co trzeba zrobić, aby wziąć udział? Standardowo zostaw łapeczkę, subika oraz komentarz pod filmem gotowe, plus twój nick z gry. Jeśli grasz na PS4, to możesz podać dwa niki. Konkurs jest organizowany wyłącznie dla wspierających mnie w sklepie z przedmiotami z kodem PATOLODZI. Nie zapomnij go wpisać. Wszystko będzie oczywiście sprawdzane. Jeśli pod tym odcinkiem będzie 100 łapeczek, to rozdamy jeden taki pakiet. Jeśli wbijemy 200 łapeczek, to takich pakietów rozdamy dwa. I to tyle. Także życzę Wam powodzenia i do zobaczenia na live lub na kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!